Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie wszystkich na przedstawieniu Bożonarodzeniowym Szkoły Polskiej imienia księdza Jana Twardowskiego w Bellevue. Nasza szkoła po raz siódmy organizuje przedstawienie. Tym razem jest to podróż po tradycjach polskich związanych z Wigilią, śpiewaniem kolęd, kolędnikami.
Wesołych świąt, wesołych świąt, podróżują kartki, kartki, a dokąd, a skąd? Z Szczecina do Lublina, z Warszawy do Miedzeszyna. Wiozą listonosze, kartki są śmieszne wór. Kartki stamtąd, kartki stąd, wesołych świąt, wesołych świąt.
Tradycją naszej szkoły stały się bożonarodzeniowe jasełka urządzane w grudniowe dni wyprzedzające święta. W tym roku zapraszamy na wieczór wigilijny. Jest on bardzo szczególny, można ujrzeć migoczące gwiazdy nad stajenką betlejemską, usłyszeć skrzypiący śnieg pod raciczkami biegnących reniferów. Ciepło polskich kolęd dotyka i pobudza każdego człowieka. Jest to muzyka płynąca prosto ze serca. Serdecznie witam wszystkich zebranych, którzy przybyli, by lepiej poznać tradycję nocy wigilijnej.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego radujemy się na piekło na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy?
Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać ręce do siebie. Dlatego, żeby uśmiechać się do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać.
Święta Bożego Narodzenia obchodzone są od IV wieku naszej ery i mają długą historię.
Z nocą wigilijną związane są liczne wierzenia. Jest to noc, w której dzieje się wiele niesamowitych czarów, dziwów i zjawisk
Przyrodzonych. Wierzono, że nasze zachowanie w tym dniu określa przyszłość na cały nadchodzący rok. Podchodzono więc z powagą do wszystkiego, co mówiono i robiono, ale że wszelkie psoty w Wigilię ósma na sucho. Szczególnie młodzi ludzie z tego korzystali i od razu po Wigilii prześcigali się w wybrykach. Najbardziej odważni dla żartu nawet kradli.
W dzień Wigilii dookoła odświętny już nastrój, a ten nastrój się udziela i ludziom, i miastu. Na chodnikach gęsty śnieg pod nogi się ściele, ale nie od bieli śniegu ludziom jest weselej. Dzień Wigilii to niezwykły sobie dzień, jak co dzień. W każdym sercu, wierzcie mi, życzliwość się rodzi. I choć ludzie w dzień Wigilii tacy zagonieni, mają uśmiech i z kimś drugim pragną go wymienić.
Zwyczaj stawiania i obierania choinki przybył do Polski w XIX wieku z Niemiec. Wcześniej wieszano pod sufitem pająki wykonane ze słomy, kolorowego papieru, bibułek i korali lub podłaźniczki, czyli gałązki, które strojono ozdobami z papieru. Podłaźniczki były nie tylko świąteczną ozdobą, lecz miały zapewnić domowi dobrobyt i udany rok. Chroniły też wszystkich domowników od uroku, choroby i złych mocy.
Zielone drzewko wigilijne miało przypominać wieczną zieleń nadzieję nieba. Zawieszone na choinkach ozdoby i smakołyki mają szczególne znaczenie. Świece na drzewku mają przypominać przyjście na świat Jezusa Chrystusa.
Jabłka to symbol zdrowia i urody, ale służą również jako pożywienie dla wigilijnych duchów i dusz, które Muszą pokutować na ziemi. Przypominają też Adama i Ewę.
Bombki i lampioniki chronią dom od uroku, bronią dostępu złym mocom i odwracają ludzką nieżyczliwość od domowników. Łańcuchy wzmacniają rodzinne więzy i strzegą dom przed głodem i kłopotami. Ponadto są pamiątką po wężu kościelnym.
Gwiazda na czubku pomaga w powrocie do domu członkom rodziny mieszkającym w dalekich stronach. Przypomina to też gwiazda betlejemska, która wiodła do Dzieciątka Jezus. Dzwoneczki zwiastują dobrą nowinę, zaś anioły czuwają nad domem.
Im piękniej przystroimy choinkę, tym bardziej możemy liczyć na więcej dobrobyt i przemyślność w nadchodzącym roku we wszystkich dziedzinach życia.
Noc zimowa nad miastem rozsypała już gwiazdy i po pustych ulicach sieje światło księżyca. Gdy wybiją zegary, zaczynają się czary. Wnet na śniegu srebrzystym zapalają się iskry i na rynku się zjawia czarodziejska choinka, a na niej gwiazdy płoną jak malutkie lampiony. I księżyc się kołysze zawieszony na nitce, jak złocista podkowa wśród gałązek świerkowych.
Nie miały aniołki choinki na święta, o choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzyły się na siebie, wywierciły dziurę w niebie. O, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho. Złapały za czubek największą choinkę, przywiązały do niej bardzo długą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę w niebie dziurę. O, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho. Stanęła choinka w samym środku nieba, orzekły aniołki, że ją ubrać trzeba. I skoczyły przez tę dziurę po orzechy do wiewiórek. O, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho. Chciały pozapalać świeczki choinkowe, święty Florian strażak złapał się za głowę.
Matko Boża, Matko Boża, co mi w niebie zrobić pożar?
O, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho. Spojrzał na choinkę święty Florian strażak, zamiast świeczek gwiazdy pozapalać kazał. I zaśpiewał święty Florian z aniołkami Gloria, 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 Gloria. Gloria, Gloria, Gloria.
Wieczerza wigilijna, która rozpoczyna obchody świąt Bożego Narodzenia. Zaczyna się blask na niebie z pojawieniem się pierwszej gwiazdki. Zanim zasiądziemy do wieczerzy, dzielimy się opłatkiem i składamy sobie życzenia.
Dzielenie się opłatkiem zapowiada pomyślność i dobrobyt w nadchodzącym roku i jest całym wybaczenie i zgodą bez której zasada wigilijnego zakończenia.
Jak wygląda wigilijny opłatek? Cieniutki, cichy, biały jak śnieg. Czasami pachnie jak choinka, ale nie zawsze.
Kiedy się go połamie, zapach zostawia się na talerzyku, zapach suszonych kwiatów i na bibuli. Nieraz na opłatku wytworzone są święte obrazki, nieraz jest składki przyplatane wstążką z gwiazdek.
W czasie Wigilii opłatek jest najważniejszy i zawsze pierwszy. Zanim się opłatkiem podzielimy, nie można skosztować czerwonego barszczu z uszkami, czarnego maku, brązowych orzechów i srebrnych ryb. Nie wypada nawet śpiewać kolęd.
Gdy opłatkiem się łamiemy, to życzymy bliskim, żeby pokój był na ziemi i niósł miłość wszystkim, żeby słońce nam świeciło, raj był naokoło, żeby tutaj ludziom było dobrze i wesoło.
Do wieczerzy musi zasiąść parzysta liczba osób. Zawsze musi zostawić miejsce dla niespodziewanego gościa.
Marysiu, podaj proszę jeszcze jeden talerz.
Już nakryłam dla całej rodziny.
Wiem, córeczko, dziękuję ci, ale gdyby przyszedł ktoś dziś w odwiedziny...
Może jakiś zabłąkany podróżny zechce u nas się Temu ktoś pół drogi, może ktoś, kto na pociąg się spóźnił do swych bliskich i drogich. Może chory sąsiad przyjdzie do nas na wieczór. Niech zapomni o troskach i lekach, by nikt dzisiaj samotny się nie czuł. W każdym domu wolne krzesło czeka.
Zapewniło to wszystkim domownikom rok bez kłótni i sporów.
Podczas Wigilii należało się zachowywać grzecznie, a przede wszystkim nie kłócić się i nie przerywać innym.
Za stołem siadano według starszyństwa. W trakcie wigilijnego posiłku nie wolno było odejść od stołu, bo to mogło przynieść nieszczęście. Tylko pomocnicy i jej pomocnice mogły wstawać, bo musiały przynosić potwory i napoje. Na wigilijnym stole nieparzysta liczba potraw zapewnia urodzaj w przyszłym roku. Na wieczerzę wigilijną potrawy powinny składać się z tego, co zebrano na polach, w sadach, ogrodach, lasach i wodach.
Dlatego na Wigilię jemy barszcz i uszka z grzybami i groch z kapustą i rybę i chleb i kompot z suszonych owoców. I najważniejsza czas. Trzeba spróbować każdy potraw, by w przyszłym roku nie zaznać głodu.
Nie wolno było się przejadać i trzeba było troszkę jedzenia zostawić na talerzu.
Przybyli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Po wieczerze późnym wieczorem udają się do kościoła na psalm pasterka, się upamiętnia oczekiwania i modlitwą pasterzy. Miasta, wioski zaśnieżone, wszystko białe dookoła. Na pasterkę biją dzwony, zapraszają do kościoła. Nabożeństwo jest radosne i organy długo grają, i kolędy śliczne, proste ludzie z głębi serc śpiewają. Święta Bożego Narodzenia to rodzinne święta pełne pięknych tradycji i podniosłego nastroju. To niepowtarzalna atmosfera, piękne dekoracje, potrawy jedzone tylko jeden raz w roku. Szkoła też Santa Claus.
Święta, święta i po świętach. Nikt o nich nie pamięta, zjadłem placki, zjadłem babki, całowałem ciocię w łapki, zjadłem wile, zjadłem barszczyk i już jestem o rok starszy. Po śledziku i sardynce w pustym miejscu po choince.
Na szczęście kolędnicy, którzy już od Wigilii chodzą dookoła, by rozweselić wszystkich, przebrane w kolorowe kostiumy Heroda, diabełków, aniołków, pastereczek i pastuszków, a nawet kozłów z kozą, pomagają nam przedłużyć okres świąt. Zawsze niosą ze sobą gwiazdę, tuman i grzechotki. Idą, klikają, klikają i śpiewają.
Kochany Panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze Pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentu bym wolała spotkanie z Panem. I wiem, od dzieci z radością chciałbym wysłuchać Pana głosu i z piosenką gorąco jak rosu. Hu-hu-ha, hu-hu-ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu-hu-ha, hu-hu-ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem zawsze pośród nas. Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie stoją, wyobraźcie sobie dzieci, Mikołajem, a pan jest Mikołajem dzieci. Zawsze pośród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.
Zapraszamy wszystkie dzieci do Mikołaja. Powolutku, w kolejce.